Spotykamy się dzisiaj na promocji albumu fotograficznego pod tytułem Ursus Wczoraj i Dziś, fotografii Ireneusza Barskiego. Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie.
No więc to narzędzie oczywiście spowodowało, że mamy przepiękne zdjęcia. To jest tylko część tych zdjęć. Ja widziałem dużo więcej i myślę, że przyjdzie też czas na to, żeby jeszcze stworzyć inne albumy. Proszę Państwa, to jest kawałek historii, kawałek, duża część historii Ursusa. Więc bardzo się cieszymy i dziękujemy Ci, Irku, właśnie za tą część Ursusa. Myślę, że będę wyrazicielem Państwa wszystkich, jeśli tak, poproszę o duże, duże brawa.
Nawet na trawnikach ta krówka by się nie utrzymała.
To rosło zboże, takie, nie wiem, czy Państwo widzieliście, takie. I ja to podpisałem właśnie tak w tej książce, tak właśnie, że żal mi tych ludzi, bo tam nawet farba płacze. Tak.
Fascynata, który nie tylko pracę zawodową, ale też swój wolny czas poświęcił naszej dzielnicy. Bo proszę Państwa, no część z tych zdjęć może była wykonywana w czasie jego pracy zawodowej, ale proszę zobaczyć, że większość to jednak, tak jak pan Ireneusz mówił, a to szedł, akurat przechodził, bo szedł do pracy, a to akurat z córkami <laughs> był na spacerze i w ten sposób, to wszystko jak Państwo słyszycie, to były przypadki, ale w ten sposób utrwalił kilkadziesiąt lat historii naszej dzielnicy. Panie Ireneuszu, ja rozumiem, że to jest bardzo skromny wycinek, więc trzymamy Pana za słowo, że to jest dopiero pierwszy z albumów i pierwszy z przyjemnych okoliczności. <laughs> To trzymamy kciuki za to, ale też chcieliśmy pięknie, pięknie podziękować za ten czas i za to utrwalenie historii dzielnicy. Bardzo, bardzo Panu dziękujemy.
Dzisiaj była promocja albumu fotograficznego Ursus Wczoraj i Dziś autorstwa Ireneusza Barskiego. Spotkaliśmy się na takim wieczorze autorskim też, żeby porozmawiać o jego pracy, o fotografii, o Ursusie, bo właśnie Ursus też był takim bohaterem dzisiejszego spotkania, bo fotografie Irka, on jest fotoreporterem, właśnie dotyczą przede wszystkim Ursusa, miejsc, ludzi, architektury, przyrody, właśnie Ursusa. To jest urodzony Ursusowianin. Urodzony w Ursusie, mieszka w Ursusie, pracował w Ursusie, całe jego życie toczy się w Ursusie. Był członkiem Solidarności, był radnym, był też animatorem kultury po prostu. Grał na gitarze, maluje. To jest człowiek wielu, wielu talentów, a przede wszystkim taki fotograficzny kronikarz tego miejsca.
To jest premiera albumu, ja go może pokażę, Ursus Wczoraj i Dziś, w fotografii pana Ireneusza Barskiego. Bardzo ciekawa postać, bardzo zasłużona dla historii Ursusa. Oczywiście nie tylko, znaczy inaczej powiem, dla historii tej starszej i tej bliższej, ponieważ pan Ireneusz jest czynnym nadal fotografikiem, który swój wolny czas poświęca dokumentowaniu historii naszej dzielnicy.
Tak, historię Ursusa znam, bo od pokoleń mieszkamy w Ursusie. Ireneusza Barskiego również znam, bo to mój wujek. <laughs> I dawno nie miałam okazji się spotkać z wujkiem i dlatego przyszłam, bo to jest też taka okazja do spotkania. Na pewno się tęskni do tego, co było kiedyś, chociażby do tych trzepaków i zabaw i do czasu wolnego, który się wtedy miało.
Raczej jako uczeń Ireneusza Barskiego przyszedł do swojego nauczyciela obejrzeć jego dzieło, o którym wie bardzo dużo, a ponieważ urodziłem się w Ursusie, więc część tych zdjęć jest mi jak gdyby z autopsji znana. Także no, wydaje mi się, że to był jak gdyby mój obowiązek. Poza tym no, to jest utrwalenie dużego zbioru zdjęć i wiedzy pana Ireneusza na temat dziejów Ursusa. Znaczy najbliższy wiadomo, że okres dzieciństwa, kiedy człowiek wzrastał. Poza tym na początku lat 70. Zacząłem chodzić tutaj do klubu fotograficznego, który się mieści w spółdzielni mieszkaniowej, gdzie oprócz tego, że pan Ireneusz Jak gdyby pokazywał nam, jak zrobić dobrą odbitkę, zrobić dobre zdjęcie. Bawiliśmy się w tak zwane techniki swobodne, czyli izohelię, solaryzację, fotografię kolorową, która była wtedy trudno dostępna i bardzo droga. Mogliśmy jak gdyby uczyć się tej fotografii właśnie w klubie, a tutaj pan Ireneusz był wyjątkowo dobrym propagatorem i potrafił zachęcić młodych ludzi do robienia zdjęć. Tym bardziej, że sporo kolegów, które nawet później przyszło, zostało zawodowymi fotografami. Raczej, żeby po prostu się ukazały kolejne jego albumy, ponieważ podejrzewam, że zbiór jego zdjęć jest tak ogromny, że ta książka jest wyjątkowo cienka.